Dobrze, to teraz już tak naprawdę startujemy z e, transmisją temat, dlaczego biznes jest taki trudny. E, Z ostatnich współprac z klientkami, e, o, okej, dziękuję Martina, dziękuję za sygnał, że jest okej. Nie wyświetlił mi się, e, musiałam przeskrolować, nie przesunął się czat. Dzięki bardzo. E, Cześć Agnieszko, cieszę się, że jesteś, że jesteście dziewczyny, że nie jestem sama. Dlaczego biznes jest taki trudny? Z mojego doświadczenia z pracy z klientkami to też, jak wiecie, często wyciągam wnioski, analizuję konsultacje, które na bieżąco dzieją się. Są takie trzy obszary, trzy grupy przyczyn, które sprawiają, że biznes jest trudny. I na początku chcę Wam powiedzieć, że jest dobra i zła wiadomość. Dobra i zła wiadomość jest taka sama, że bardzo często to my sprawiamy, że nasz biznes jest taki trudny. I to jest zła wiadomość. Ale dobra wiadomość jest taka, że skoro to my robimy, to my też tam mamy wpływ na to, żeby to odwrócić, żeby tą tendencję zmienić, żeby biznes stał się lżejszy. I y, przyglądając się tym trzem obszarom, trzem grupom powodów, być może dzisiaj zidentyfikujecie, co jest, co leży, u, u, co jest przyczyną tego, że biznes wydaje się, jest tym obciążeniem, jest trudny w tej chwili. Um, I y, znajdziecie wskazówki na to, żeby um, sobie z tym poradzić, żeby um, zacząć pracować z nieco większą lekkością, chociaż odrobinę. Bo y, zmiany, które wprowadzamy w biznesie, w momencie, kiedy rzeczywiście wchodzimy w transformację, to czasami, ale bardzo rzadko są zmianami kolosalnymi tu i teraz, natychmiast, tak zwane skoki kwantowe. Natomiast większość zmian i transformacji w naszym biznesie zachodzi krokami, zachodzi małymi krokami, zachodzi stopniowo. Dlatego mówię o tym, że chociażby mała zmiana dzisiaj, mała ulga dzisiaj w dłuższym czasie może przełożyć się na jeszcze większe zmiany. Więc dzisiaj mam nadzieję, że przynajmniej z malutką zmianą perspektywy i z małym krokiem, który wdrożycie, z tej transmisji wyjdziecie. Ale już przejdźmy do sedna. Pierwsze, pierwsza grupa przyczyn, dlaczego biznes jest trudny, to wszystko to, co się toczy wokół jasności Twojej oferty. Po pierwsze, Ty sama musisz wiedzieć, co oferujesz. I nie mówię o tym, że na przykład sprzedaję kurs WordPressa. Tu nie chodzi o ofertę samą. Oferta jest jak gdyby drugim krokiem, efektem, skutkiem tego, że my wiemy, jaką transformację dajemy klientowi. Czym się różni transformacja od oferty?
Jeżeli uczysz, jak na przykład, wróćmy do tego przykładu ze stroną WordPress, on jest mi bliższy, dlatego że takie, takie błędy sama popełniłam, pracując jako freelancerka i zaczynając moje działania online. Zrobiłam kurs o WordPressie. I tak, WordPressa tak w ogóle nauczyć się mogą, mogą chcieć wirtualne asystentki, które potem będą pracować z klientami. Być może ktoś chce postawić własną stronę, ale tak naprawdę te grupy osób nie będą chciały zostać ekspertami i, i zgłębiać tematu WordPressa nie wiadomo jak długo, robić kolejnych dyplomów, uczyć się WordPressa. Dla nich wiedza na temat WordPressa jest tylko wiedzą. To, czego potrzebują, to transformacja. I na przykład dla wirtualnej asystentki będzie to to, że będzie umiała zrobić stronę dla klienta. Dla kogoś, kto kupuje ten kurs dla siebie, korzyścią, transformacją będzie to, że postawi sobie stronę profesjonalną albo stronę, która będzie spełniała jego oczekiwania, nie wiem, jakiś lejek sprzedażowy i tak dalej, i tak dalej. Więc tak długo jak Ty nie określisz tego, co dajesz klientowi, jaką korzyść, jaką transformację, będzie Ci trudno komunikować, a nawet jeżeli będziesz w jakiś sposób komunikować, to możesz nie poruszyć właściwych klientów. I to jest jeszcze trudnie, trudniejsze. Podałam tutaj przykład strony na WordPressie, coś, co, co jest na końcu, jest jakimś efektem końcowym, zrobiona strona jest efektem, możemy powiedzieć, że, że jest to taki namacalny, mimo że wirtualny, ale namacalny efekt. Wiem, że w przypadku holistycznego zdrowia, coachingu, różnych terapii, ten efekt końcowy jest trudny. Ja sama, przechodząc właśnie z tego biznesu takiego typowo e, związanego z budowaniem strategii, e, budowaniem lejków sprzedażowych, uczeniem, e, jak robić kursy i tak dalej, kiedy przeszłam, e, zrobiłam ten krok w kierunku coachingu, zmagałam się z tą samą trudnością. I znowu, tak jak parę lat wcześniej, kiedy w ogóle nie rozumiałam jeszcze biznesu e, i, i, i potrzeb klienta i oferty, tak samo w tym momencie, rok temu, e, spotkałam się z tą samą trudnością i powtarzałam to zdanie, dlaczego ten biznes jest taki trudny, dlaczego jest mi tak trudno. Więc jeżeli dzisiaj czujesz, że nie masz tej jasności, jest ci właśnie trudno określić, co tak naprawdę dajesz klientom, to od tego bym zaczęła. W momencie, kiedy będziesz miała jasność, będzie ci łatwiej opowiadać o tym, co dajesz, właściwy klient poczuje, zarezonuje z tym i Twój przekaz do niego trafi. Ten brak jasności co do oferty może być też, jego symptomem może być też to, że Brak jasności co do transformacji może być, symptomem tego może być też zmienianie co chwilę pomysłów. Szukasz nowych ofert. Co ja jeszcze mogłabym zaproponować klientom? Próbujesz mini kurs, próbujesz konsultacje takie, inne, siakie. Takie właśnie skakanie z kwiatka na kwiatek, jeśli chodzi o oferty dla klientów, też jest symptomem tego, że nie masz jasności co do tego, co ty tak naprawdę dajesz klientom. I to sprawia, wyobraź sobie już teraz tak konkretnie, że jeżeli co miesiąc, co tydzień, nie wiem z jaką częstotliwością, wprowadzasz nową ofertę i musisz do tego tworzyć komunikację, maile, strony sprzedażowe, no to siłą rzeczy zabiera Ci to więcej energii niż skoncentrowanie się na jednej, na jednej ofercie, która będzie um, przemawiała do klientów, która będzie dla nich jasna, czytelna i atrakcyjna. Mam nadzieję, że czujecie tą, tą różnicę, że właśnie ten chaos, który my mamy w głowie, przeskakiwanie z ofert, brak jasności co do, co do transformacji sprawia, że mnożymy sobie pracę. Robimy coraz więcej, a efektów jak nie było, tak nie ma. Natomiast zyskanie jasności, doprecyzowanie tego po, pozwala nam na określenie siebie, ustawienie jakiegoś, jakiejś ścieżki klienta, którą poprowadzimy od momentu, kiedy nas pozna, do zakupu. Jest to z większym spokojem i wtedy też wiemy, na którym etapie możemy przeanalizować też taki, taką ścieżkę, na którym etapie coś blokuje, co możemy zmienić, co możemy usprawdzić, usprawnić. Więc jeżeli dzisiaj, podsumowując ten, tą pierwszą grupę wyzwań i problemów, przeskakujesz z oferty na ofertę, wymyślasz coraz to nowe produkty i tak naprawdę trudno jest Ci opisać to, w czym pomagasz, to zacznij od tego. Zacznij od tego tematu. I tutaj jest to obszar, w którym oczywiście mogę Ci pomóc. Jeżeli byś chciała, to zapraszam Cię na konsultację, ale to jest największa praca, którą trzeba wykonać, żeby wyjść z tego wyzwania, żeby sobie ułatwić i zacząć pracować z większą lekkością. Drugi jak gdyby poziom, kiedy już wiesz, o czym chcesz mówić, wiesz, w czym pomagasz. Często tak jest w przypadku osób, które na przykład stacjonarnie pracowały już z klientami jeden na jeden, mają doprecyzowaną tą grupę docelową, to z jakimi klientami najlepiej im się pracowało. Widzę to teraz na przykład obserwując tutaj lokalnie, szukam naturopaty i widzę różnicę między naturopatami, którzy pracują stacjonarnie, a naturopatami, którzy pracują online. Naturopata pracujący stacjonarnie, ponieważ jest w jakimś mieście, przyjmuje wszystkich pacjentów, klientów, którzy przychodzą. Natomiast naturopata, który już jest w online, ma doprecyzowaną um, grupę docelową. Być może wyspecjalizował się, ponieważ przychodziło więcej takich klientów, nie wiem, z Hashimoto czy z jakimiś innymi dolegliwościami i na przykład w taką specjalizację, czy, czy własna historia, też często tak bywa, sprawia, że tą specjalizację wybrał i przechodząc do online'u, taki naturopata na przykład właśnie już Wybiera tą niszę i zaczyna komunikować wokół tego tematu. I teraz właśnie, jak gdyby przeszedł, przeszłaś ten pierwszy etap, wiesz, o czym mówisz, wybrałaś niszę, specjalizację, wiesz, w czym pomagasz, na czym polega Twoja transformacja, jak pracujesz z klientami. Na tym etapie wyzwania, które mogą się pojawić, to wyzwania związane z pozyskiwaniem klientów, z marketingiem, ze strategiami. Dlaczego? Dlatego, że i, i to jest bardzo ciekawe, że osoby, z którymi pracuję też czasami, które przychodzą z biznesu stacjonarnego, gdzie radziły sobie świetnie, miały zapełnioną praktykę, nagle w online czują się jak małe zagubione dzieci. Czują się, jakby nic nie wiedziały i teraz trzeba zaufać ekspertom, którzy uczą biznesu online i na ślepo zaczynają podążać, wyłączają własny G P S, który prowadził je świetnie w biznesie stacjonarnym, wyłączają własny G P S, przestają ufać sobie, zaczynają słuchać ekspertów. I tutaj zaczynają się schody. Dlaczego? Dlatego, że um, wtłaczając się w ramy, e, które widzisz, które sprawdzają się u innych, których uczą różni eksperci, ale które nie są twoje, siłą rzeczy będzie to wymagało od ciebie więcej energii. Jeżeli, i, i tutaj mam kilka przykładów osób, które próbowały na przykład publikować w mediach społecznościowych, mobilizowały się i przez dwa tygodnie nagrywały te rolki. Bardzo często mówię o rolkach, ale to jest tak bardzo w tej chwili żywy przykład podczas konsultacji. I, i mówią, że dobra, dwa tygodnie z jakimś kursem, z wyzwaniem robiłam to, ale potem już nie dałam rady. Po prostu odrzuciłam wszystko, już w ogóle żadnej nawet rolki nie publikuję. Wypaliłam się po dwóch tygodniach. I kiedy rozmawiamy, okazuje się, że jej najlepszym sposobem było na przykład różne spotkania networkingowe. Jej innej osoby spo-, sposobem było proponowanie zniżek dla kogoś z rodziny. Więc miały swoje naturalne sposoby, które znalazły intuicyjnie, na przykład działając stacjonarnie, bo tam nikt ich tego nie nauczył, zrobiły to samodzielnie, wypracowały sobie model pracy i pozyskiwania klientów, a w online zaufały ekspertom, zamiast szukać swojego sposobu, jak na przykład to, co robiły stacjonarnie, przełożyć teraz na działania online, co jest podobne, co może pomóc. Um, I um, to, co jeszcze chciałam zaznaczyć, nie powiedziałam tego na początku, bo zarówno tutaj na tym etapie, jak na tym pierwszym etapie normalne jest, że na przykład zaczynając zupełnie biznes, kiedy jeszcze nie mamy tej jasności co do transformacji, wracam do pierwszego punktu, normalne jest, że nie wiemy. Pewne rzeczy muszą się wyklarować i to często tak jest, że na początku biznes po prostu jest trudny, bo jesteśmy w tym chaosie i pewne rzeczy muszą się wyklarować. Ale jeżeli jesteś w biznesie online czy, czy, czy nawet stacjonarnym pół roku i nadal nie wiesz, to pewnie są jakieś inne blokady, to pewnie jest coś, żeby się czemuś przyjrzeć tutaj. Coś jest nie halo.
Po pół roku pracy z klientami jeden na jeden już pewne rzeczy zaczynają się klarować. Jeżeli słuchać swojego wewnętrznego autorytetu, swojego ciała, swojego wewnętrznego G P S-u, intuicji, to zaczyna ci się klarować, że z tymi klientami mi się super pracuje, takich osób nie bardzo chcę więcej w, w mojej praktyce. Więc um, na początku to jest normalne, że nie wiesz. Natomiast w momencie teraz tego drugiego przejścia z, na przykład z biznesu stacjonarnego do biznesu online, to też jest normalne, że na początku, kiedy wiedziałaś, jak działać stacjonarnie, przechodzisz do online'u, testujesz pewne rzeczy, to jest też trudny moment, ale jeżeli on trwa miesiącami, to znowu coś jest nie halo, coś wymaga dużej, głębokiej zmiany. Bo na początku wchodząc też do tego online'u, to normalne, że będziemy testować, próbować, czy coś jest moje, czy jak gdyby ja mam, to jest, to jest mój sposób doświadczania i, i sprawdzania, testowanie. Muszę poczuć, jak mi z tym jest, jak to zrobię. Kiedy jestem w mojej głowie i analizuję, jak może mi z tym być, nie wiem. Muszę zrobić ten pierwszy krok, żeby poczuć, doświadczyć i wracam do mojego wewnętrznego G P S-a, który mi mówi, to jednak nie było to, rezygnuję. I nie mam już, ja na przykład nie mam już poczucia winy, że zaczynam, tutaj mam podcast zaczęty, tu mam to, tutaj siam to. Zaczęłam pewne rzeczy, ale po to, żeby doświadczyć, popróbować, sprawdzić, poczuć, jak ja się z tym czuję i wrócić do siebie, zrobić to po swojemu. Więc jeżeli jesteś w biznesie od jakiegoś czasu, przeszłaś do biznesu online, ale nadal po kilku miesiącach jest to trudne, to być może problemem jest to wtłaczanie się w strategię, w ramki kogoś innego, zamiast słuchanie siebie. I tutaj podpowiedź dla Ciebie, zacznij sprawdzać, jak się czujesz, robiąc, robiąc różne rzeczy. A jeżeli potrzebujesz podpowiedzi, bo tutaj Human Design może być podpowiedzią co do tego, co może być dla Ciebie dobre. Często też wymiana, rozmowa z kimś, kto, kto zrozumie twój, rozumie Twój wewnętrzny autorytet, może Ci poddać pewne um, podpowiedzi i, i, i pomóc w doprecyzowaniu tej Twojej własnej strategii, tej, która będzie działać. Bo jeżeli będziesz powielać i próbować i testować i robić strategię innych osób, będziesz miała poczucie, że cały czas jest Ci pod górkę. Jeżeli na przykład Twoim naturalnym sposobem komunikowania się jest mówienie, a próbujesz pisać artykuły albo nawet posty w mediach społecznościowych, to będą Ci one zajmować więcej czasu, a może będziesz prokrastynować, albo w którymś momencie, nawet jeżeli siłą woli się do nich zmusisz, stracisz energię, stracisz motywację do działania. Więc to jest tak druga grupa. Pierwsza grupa, brak jasności co do transformacji, druga grupa, wtłaczanie się w strategie, które nie są Twoje i trzecia grupa to już jest głębszy kaliber. Jeżeli mm, żadne z powyższych, chociaż przypuszczam, że często One są powiązane. Ostatnio dwie klientki, klientki, z którymi się spotkałam, u nich było połączenie, było kombo tych trzech rzeczy. Były na początku biznesu, więc było, był brak jasności, były próby różnych działań marketingowych i strategii, które nie działały u nich, bo nie były ich, ale u podstawy gdzieś głęboko były blokady wewnętrzne. I jedną z nich jest to, o czym mówiłam w zeszłym tygodniu, czyli kim ja jestem, żeby o tym mówić, kim ja jestem, żeby innych uczyć, innych prowadzić, czyli takie głębokie zwątpienie w wartość tego, co robię i, i wartość moją samą, bo to jest często bardzo głęboko połączone. Więc i, i jak to się objawia w biznesie? Ten brak poczucia wartości, czy te, te zdania typu kim ja jestem, żeby pomagać, syndrom oszusta. No bardzo często sprawiają, że będziesz działała na pół gwizdka, że niby chcesz być w biznesie, ale nie będziesz tak otwarcie opowiadać o nim, nie będziesz wykonywała działań marketingowych, nie będziesz pokazywała się w social mediach, czy, czy w innych miejscach, na przykład w społecznościach, czy grupach networkingowych, czy, czy w jakichkolwiek miejscach, gdzie mogłabyś powiedzieć, albo jeżeli już zabierzesz głos, to będzie to um, tylko bardzo powierzchowne, nie powiesz całej swojej prawdy, nie wybrzmi to, jak ty to czujesz, jak postrzegasz, jaka jest twoja wizja i filozofia twojej branży, tego, co ciebie tak naprawdę wyróżnia. Będziesz tak naprawdę w biznesie jechała z zaciągniętym hamulcem. Um, I to y, myślę, że, że jesteście w stanie sobie wyobrazić, że jeżeli ktoś tak zaczyna coś działać, ale nie robi tego na sto procent, bo wewnętrzne jakieś blokady myśli sabotują i, i blokują te działania, no to kosztuje to mnóstwo energii. I, i mamy to poczucie, że tak, no ja to przecież się pojawiam, tutaj robię, piszę, wysyłam te newslettery, tworzę te produkty, ale nikt nie kupuje. I, i to takie poczucie frustracji, złości może też na klientów, że ja się tak staram, czy rozgoryczenia, ja się tak staram, a tutaj nikt nie reaguje. Ja mam coś takiego fajnego za, do zaoferowania, a nikt ode mnie nie kupuje. Ja tak bardzo chcę pomóc, a oni tego nie chcą. Pojawia się znowu to poczucie, że biznes jest bardzo trudny. Jestem ciekawa, jak to jest u Was, jeżeli chciałybyście się podzielić i napisać chociażby cyferką, który z tych symptomów widzicie dzisiaj u siebie, czy jest to jedynka, dwójka, trójka, a może chcecie zadać jakieś pytania dotyczące tego właśnie jak z tego wyjść. Starałam się przybliżyć, ale może wiecie, bardzo fajnie to działa, kiedy jestem w relacji z Wami, kiedy jestem w rozmowie na transmisji, bo wyciągacie ze mnie wiedzę i informacje. To jest mój design, to jest to, jak ja jestem skonstruowana, że myśli i inspiracje, które przychodzą do mnie, klarują się, jestem w stanie je wypowiedzieć w momencie, kiedy ktoś mnie za mnie, o nie zapyta i poprosi o, o wyjaśnienie albo cokolwiek, więc piszcie, zadawajcie pytania. Jeżeli oglądasz nas, mnie, transmisję nagraną, to też zachęcam Cię do zadawania pytań w komentarzach. Ja tymczasem napiję się odrobinkę wody, a czekam na Wasze komentarze. Wiem, że jest spore przesunięcie, bo było duże, duże opóźnienie na rozpoczęcie. Jeżeli macie ochotę, to napiszcie jeden, dwa, trzy, która z grup tych wyzwań być może jest tym, co sprawia, że w Waszym przypadku dzisiaj biznes jest taki trudny. A może chcecie się podzielić czymś innym, może właśnie coś innego jest wyzwaniem, może jest coś, z, czego, z czym ja jeszcze nie spotkałam się w ostatnim czasie na konsultacjach, a przypomnijcie mi albo, um, albo podzielicie się ze mną czymś nowym, więc też zapraszam Was do komentowania, bo tak naprawdę z mojej strony, jeśli chodzi o tą część taką powiedzmy wykładową, dzielenia się, to już wszystko, więc czekam na reakcję z Waszej strony, na interakcję. Ok, nie widzę nic, widzę, że też liczba osób nam powoli spada. Czyli chyba na dzisiaj to wszystko. Jeżeli tak jest, czekajcie, jeszcze przewinę, bo może znowu taki psikus się zrobił jak na początku. Nie, nie widzę komentarzy, nie widzę pytań, więc e, słuchajcie, nie będziemy na siłę przedłużać. Ja bardzo Wam dziękuję tym osobom, garstce osób, które w tym wakacyjnym czasie ze mną na live jest. O, dziękuję Agnieszko, pytanie się pojawiło. Jak dotrzeć do blokujących przekonań? Mhm. Wiesz co? Bardzo często to wychodzi, kiedy rozmawiam na konsultacji, to wychodzi w trakcie konsultacji. Natomiast w momencie, kiedy pracujesz sama ze sobą, to przyglądaj się, bardzo często pierwszy sygnał może przyjść z emocji, że już coś czujesz. Jeżeli pojawia się w ciele coś albo jakaś emocja, to zadaj sobie pytanie, skąd ona się wzięła, dlaczego tak się czuję. Załóżmy, szukam jakiegoś konkretnego przykładu. Um, załóżmy, zaplanowałaś sobie, że, um, że dzisiaj opublikujesz jakiegoś posta, ale nie potrafisz się za to zabrać. I kiedy siądziesz przed komputerem, no czujesz opór albo w ogóle unikasz komputera. To zadaj sobie pytanie, dlaczego unikam? Możesz, i teraz już odpowiadając na to, jak z nimi pracować, możesz z bardzo fajnym takim dla mnie do samodzielnej pracy ćwiczeniem jest pisanie intuicyjnie. Jeżeli Zauważasz jakiś schemat, coś się dzieje, no właśnie, unikam, nie chcę, czuję opór przed napisaniem tego posta. Dlaczego tak jest? Siadasz, ustawiasz stoper na dwadzieścia minut i piszesz. Wszystko, co ci przyniesie, przyjdzie do głowy. Opróżniasz cały umysł, nawet jeżeli miałabyś napytać, na, powtarzać, napisać to samo pytanie, dlaczego czuję opór przed napisaniem posta, to w którymś momencie przyjdą nieco głębsze rzeczy. Na początku będą przychodziły te z umysłu, to co już wiesz, natomiast jeżeli przez te dwadzieścia minut rzeczywiście będziesz pisać, dotrzesz do tego, co się za nimi kryje. I tam może się okazać, że um, pisząc, nie wiem, e, że to jest takie trudne, że nie lubię pisać, nie, nie czuję się w tym komfortowo, a może w którymś momencie dojdzie do ciebie, e, że ja tak naprawdę nie wiem, o czym napisać, albo nie wiem, czy to, co ja chcę napisać, jest wystarczająco wartościowe, albo boję się, że jeżeli to tak napiszę, to ktoś znajomy to zobaczy i skrytykuje. Tam mogą wyjść inne rzeczy. Więc jednym ze sposobów jest intuicyjne pisanie. Za każdym razem, kiedy pojawia się w Twojej głowie jakaś myśl, jeżeli czujesz, że to jest myśl wspierająca, to jest okej. Natomiast jeżeli czujesz, że jest, to jest jakaś myśl, która jest krytyczna, jest niewspierająca w jakiś sposób, Ty masz jakiś cel, masz jakiś zamiar, jakieś marzenie, a tutaj pojawiają się myśli, które podważają to, mówią, kim na, tym jesteś, żeby to osiągnąć, albo e, myśli, które poddają pod wątpliwość, czy to jest dla Ciebie możliwe. Bardzo często one są podszyte jakimś lękiem, jakąś blokadą, coś tam się dzieje. To nie jest tak, że to są, że to jest nasz realizm, realistyczne spojrzenie. To jest często właśnie wewnętrzny krytyk, jakieś schematy, które się odpalają, które włączają nam się, bo chcemy wyjść poza tę strefę komfortu, to co jest znane. A wiecie, jeżeli oglądałyście wcześniejsze transmisje, to nasz umysł będzie chciał nas po prostu chronić. On nie jest po to, żeby sabotować nasze działania, to nie jest jego plan. On nas chce chronić przed trudnymi emocjami, czymś, z czym byśmy sobie nie poradziły, obawia się o nas, więc na wszelki wypadek będzie nam podsuwał myśli, które mają nas chronić, mają nam pomóc zostać w tym miejscu, w którym jesteśmy, żebyśmy przypadkiem nie naraziły się na coś nieznanego, potencjalnego, potencjalnie groźnego. Więc te myśli, które powstrzymują nas od realizacji marzeń, um, które teoretycznie można by było nazwać realistycznym myśleniem, często są właśnie takimi blokadami. Agnieszko, mam nadzieję, że to odpowiada na pytanie. Jeżeli na Twoje pytanie, jeśli coś jeszcze Ci się nasuwa, to śmiało pisz. Oczywiście do Was też, e, dziewczyny, jeżeli macie ochotę o coś dopytać, zareagować, to, e, to dajcie znać. I ponawiam pytanie, jeżeli chciałybyście się podzielić, chociaż teraz widzę, że przybyło trochę osób, więc nie wszyscy oglądali od początku, ale te z Was, które są od początku, jeżeli jest to jedynka, dwójka lub trójka u Was, to też możecie się podzielić.
Co jest przyczyną, że biznes może być trudny? I przyznam Wam się, że z mojej strony doświadczyłam każdego z tych wyzwań. Więc, więc nie, to nie jest tak, że jeżeli dzisiaj czujesz, że są jakieś blokady wewnętrzne, które Cię blokują, albo brakuje Ci jasności co do tego, jaką transformację dajesz klientom, albo jest ciężko, bo wtłaczasz się w strategię innych, zaufałaś ekspertom, próbujesz i ciągle Ci nie wychodzi. Wszystkiego tego próbowałam. Nie jesteś w tym sama. Asiu, cześć, witam Cię serdecznie. Agnieszka, cieszę się na jutrzejszą konsultację. Ja też. Do zobaczenia. <laughs> Dobrze, słuchajcie, jeżeli nie ma innych pytań, to będziemy już na dzisiaj kończyć. Bardzo Wam dziękuję za udział, za pytania, za Twoje pytania, Agnieszko. Widzimy się za tydzień na kolejnej transmisji. Dla tych z Was, które są na mojej liście, wysłałam zapytanie o to, żebyście podpowiedziały mi, jakie tematy chciałbyście, żebym poruszała na kolejnych transmisjach. Dla osób, których nie ma na mojej liście, a oglądacie, oglądasz to nagranie albo transmisję, też proszę Cię, żebyś zostawiła w komentarzu propozycje, sugestie, pytania, tematy, które chciałabyś, żebym poruszyła na przykład za tydzień w transmisji. I na koniec jeszcze zapraszam Was na bezpłatną konsultację wstępną. To jest w tej chwili jedyna forma pracy ze mną. Konsultacje, coaching, więc jeżeli czujesz, że to może być coś dla Ciebie, to podrzucam tutaj na czacie link, on też jest później w opisie filmu pod nagraniem. To dla Ciebie, dla Was, jeżeli czujecie, że czas przyjrzeć się biznesowi, czas poukładać ten biznes tak, żeby no nie był właśnie taki trudny, tylko bardziej dostrojony i żebyście działały, żebyś działała z większą lekkością. To tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia za tydzień. Cześć!